Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć. On był dla mnie jak kolega, kolega od małego, ale ja nie przypuszczałam, że mu się trochę podobam je, że mu się trochę podobam. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć. I to z nim chcę se hajtnąć. Ja jestem szczęśliwa z facetem, z którym jestem od dwunastego zero czwartego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kocham go ponad wszystko, nad życie, je, je. Zakochałam się w nim na śmierć i nic nas nie rozdzieli, ani nikt. Oprócz śmierci, je, je. Nic nas nie rozdzieli, oprócz śmierci. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć. Za moim facetem wskoczę w ogień i nie pozwolę, by ktoś inny mnie miał. Je, je. By ktoś inny mnie miał. Je, je, bo ja jestem tylko od Grzesia Bilika i to z nim chcę być na zawsze i tylko go trzymać za rękę i tylko jemu mówić kocham cię, Grzesiu, to dla ciebie ta piosenka, Grzesiu, to dla ciebie ta piosenka. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę se hajtnąć.
Grzesiu Biliku, pamiętaj, że to ty masz tylko moje serce i ono właśnie bije dla ciebie i to z tobą chcę być, a nie z żadnym innym chłopakiem, a ja mam twoje serce. Kocham cię, kocham cię i ja to mówię prosto z mojego serca. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę się hajtnąć. Ja mu się trochę podobam, ale ja wybieram mojego faceta i to z nim chcę się hajtnąć. Je, je.